Były wigilijne potrawy, życzenia świąteczne i symboliczne dzielenie się opłatkiem. Seniorzy z 6 klubów z gminy Dąbrowa spotkali się przy wspólnym stole.
To jest wyjątkowo ważny czas, kiedy mogą usiąść do wspólnego stołu, biesiadować, wymienić się życzeniami, pokolędować.
Tego typu sytuacje jak święta, czy to Bożego Narodzenia, czy święta Wielkiej Nocy, to są sytuacje szczególne, bo wtedy w sercu otwiera się jak gdyby taka przestrzeń na właśnie takie wspominki, rozmowy w duchu porozumienia, w duchu wspólnoty.
Każdy klub włożył swoją perełkę do tego, żebyśmy się mogli dzisiaj tutaj spotkać.
Wszystkie potrawy zostały starannie przygotowane przez seniorów z najlepszych domowych przepisów.
Seniorzy właśnie lubią takie wyzwania, bo wtedy czują się potrzebni, że oni mogą się wykazać i to jest takie właśnie potem cieszymy się, że jak się podoba, to jest super, nie?
Przygotowaliśmy barszcz z uszkami, surówkę z kapusty kiszonej, uszka, teraz krokiety, rybę, ziemniaczki, a później ciasta różnego rodzaju.
Kluby seniora w gminie Dąbrowa nie tylko są okazją do spotkania, to miejsce rozwijania pasji i wymiany doświadczeń. Dają członkom wiele radości.
Obracamy się w sprawach kulinarnych i manualnych.
Różne i gry, i różne ćwiczenia, i pani nam zadaje, i piszemy, i tam także fajnie. No.
Jednoczą ludzi też, ale jednocześnie jakby odnawiają znajomości, bo też są ludzie z naszej gminy, że znają się, czy nawet mieszkają rodziny, na co dzień się nie spotykają, a jak jest właśnie tutaj gdzieś w klubach seniora, te spotkania właśnie są i to jest takie właśnie bardzo, bardzo ważne.
Podczas Wigilii nie brakowało rozmów i wzruszeń. Był to czas, kiedy mogliśmy sobie złożyć najszczersze życzenia.